Ale patrzcie, jaki tutaj ruch się teraz drogowy zrobił, nie? A nie na Emergency Hamburg, że się nic nie dzieje. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj gramy po raz kolejny na najlepszym polskim serwerze w Robloxie, czyli PCD Polish Car Driving i proszę państwa, dzisiaj wielki update. Kolejny update po paru miesiącach w tej grze. Na tym trybie jest to update związany z tak naprawdę pracą trackera. A mamy całą nową chyba infrastrukturę zgarniętą gdzieś w okolicach Sławna. Jeszcze właśnie nie wiem, gdzie to wszystko leży, gdzie to wszystko jest zbudowane, ale jak widzimy, mamy pełne wielkie hale, mamy prawdopodobnie kilka rodzajów prac do zgarnięcia. Tak wiecie, pobieżnie zobaczyłem sobie i przeczytałem to, co mi widz napisał wcześniej, żebym dzisiaj wbił na PCD i jeszcze nagrał dla was ten update, także właśnie to robię, a wy możecie śmiało pisać w komentarzach pod filmem, jeżeli znacie więcej rzeczy, które zostały zmienione, dodane lub ogólnie dotyczą tego nowego DLC. Na samym początku przypomnę, jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej takich odcinków, zostawcie proszę łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem. Możecie oczywiście też zostawić subika, wpaść na G2, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. I proszę państwa, mamy nową, najdroższą ciężarówkę. Nowiutka, na 13. miejscu dodana za 300, nie, za 400 równo tysięcy. Jak ona jest lepsza, ta Scania S730 Highliner w ogóle. Jak ona jest lepsza? W ogóle S730, Volvo FH16, a Volvo FH16 nie powinno być lepsze od tej Scanii? To jest ta Scania, co w ETS-ie i to Volvo, co też w ETS-ie. To Volvo było chyba lepsze, miało 750 koni, a to miało chyba właśnie z 720, 730. Dobra, 730 koni, to ma 750, faktycznie, ty. To dobrze pamiętałem. 205 VMAX, tu jest 200, czyli mniej. 6 biegów, 6 biegów, RWD, RWD, 30 ton, to, ej, to jest dużo lżejsze. I to ma tylko dwa miejsca. Job bonus 0, ty, są tu jakieś job bonusy w ogóle na tych ciężarówkach? To by w ogóle było już przewalone, jakby job bonusy jakiekolwiek były na tych ciężarówkach. Przecież z nich i tak się milion pieniążków zbiera. Ej, dobra, nie mam pojęcia, dlaczego ten jest jeszcze droższy, skoro wydaje się gorszy od tego. Ale chyba trzeba będzie przytryhardować. Może właśnie z tej aktualizacji w końcu pojawi się jakiś live na tym kanale, na YouTubie. Może tak właśnie zrobimy. Dobra.
Żeby tutaj nie siedzieć cały czas, bierzemy pojazd. No i próbujemy tak naprawdę ogarnąć, gdzie teraz powinniśmy podjechać, bo teraz widzicie, to już też nie będzie już takie łatwe zarabianie, bo wcześniej się respiliśmy, zabieraliśmy towar i od razu lecieliśmy. W tym momencie trochę nam przeszkodzi to zapewne w szybkim zarabianiu. Gdzieś widziałem przed chwilą 4 te były oznaczone, 4 miejsca, gdzie możemy zabierać dostawy i wydaje mi się, że w takim razie to mogą być takie miejsca, niekoniecznie będzie to tak jak wcześniej wyglądało. Dlatego, wiecie, ja sobie tak trochę będę tutaj jak we mgle jechał, szczególnie, że teraz ja nie mogę, wiecie, kiedyś mogłem w trakcie gry zrobić alt-tab, kiedy na OBS-ie przechwytywałem grę, a teraz przechwytuję cały ekran, więc nie bardzo, no ale oczywiście sobie przy okazji pojeździmy i popatrzymy, co się tutaj działo. O, nowe właśnie, nowe rodzaje tego naczep też się trafiły w tym momencie. Jakby to było jeszcze, jakby wiecie, było jasno, ty mógł zobaczyć przynajmniej coś, bo o takie miejsca w ogóle były pokazane jakby przy siatkach, jakby były te do zgarnięcia misje. Jest jobs, więc możliwe, że faktycznie teraz trzeba będzie z siatek zbierać zadania. Widziałem też, że administracja pisała o tym, iż... Ej, bez kitu, patrzcie. I tu wybieramy payout 4100 do Darłowa, post speed, cement, gravel. Fajnie to wygląda. Pewnie tak jak powiedziałem, no pewnie gorzej się będzie zarabiać, no ale będzie ciekawiej przynajmniej, będzie większa różnorodność. Dobra, i co? Ten to... O, B to attach, okej, fajnie, fajnie. Dobra, długie sobie włączę. Okej, ale jak mam tam jechać, bo nie znam tej miejscówki kompletnie w tym momencie. Ej, dobra, teraz będzie bardziej realistycznie, może być ciekawiej jednocześnie. Jak mam wyjechać stąd do głównej drogi jakiejś? Tu jest jakaś droga. Został właśnie ponoć przebudowany ogólnie. Przebudowana trasa przez Sławno. Dobra, ja pojadę w lewo, bo tam widzę jakąś drogę, ale kompletnie nie mam pojęcia, czy to jest to, nie? Czy jadę. Ej, fajnie, fajnie, podoba mi się to, że to jest coś nowego takiego. Trochę mapa została też przerobiona pod to. Także jestem mega zadowolony z tego DLC, a dopiero wiecie, dopiero się pojawiło. Wiadomo, no pewnie minusem takim największym będzie to, że będzie się wolniej zarabiać, ale myślę, że akuratnie to nie jest aż taki problem dla mnie przynajmniej. Aha, tak, to jest ta sama miejscówka chyba, w której wcześniej było ten Normalnie jakby przebudowali tę samą miejscówkę, o. W ten sposób możemy powiedzieć. No dobra, jedziemy. Jedziemy do Darłowa. Zobaczymy, jak właśnie z zarobkiem będzie, czy faktycznie to będzie takie stricte 4500, czy tam 4100, nie pamiętam, ile dokładnie było na tej trasie. Czy będzie to troszeczkę inaczej wyglądało? No w tym momencie też może być to na minus, że się będzie mniej zarabiać, nie? Okej, a ten chłop co robi, ty? Co on się Co się dzieje? Chłopie, co ty robisz? Ale się we mnie wbił, ty! Co jest niesamowite. Kolejny se wyjechał nagle sprzed tego, sprzed autobusu. Co się dzisiaj na tych drogach dzieje, oho? No i widzicie, i przyszła karma. Aha, jeszcze mi drogę zajeżdża. No nie mogę, no nie mogę, no jedź normalnie, chłopie. Czemu ty musisz we wszystkich wjeżdżać, typie, no jedź. Jedźże, jedźże, bo się spłaczesz tam na tym pasie. Chłop jeździ jak chce po prostu. Ponoć była jakaś informacja o tym, że fotoradary mają być jakby zamienione niektóre i zamiast fotoradarów ma być więcej tej policji, ale szczerze akurat ta policja to moim zdaniem na minus. Te fotoradary były świetne same w sobie. Policja raz na jakiś czas też myślę, że spoko, ale myślę, że tak na dłuższą metę, na taki tryb zręcznościowej gry, no będzie to trochę na minus, nie? To tak samo jakbyśmy byli przyzwyczajeni do GTA 5, grania w GTA 5, do tego silnika i nagle dostali GTA 4, nie? I nagle okazałoby się, że nie można byłoby robić, jak zwykle musiał pojechać jeszcze w drugą stronę, kurczę. Nie można byłoby robić połowy tych rzeczy, które można robić w GTA 5, bo silnik z GTA 4 by w tym przeszkadzał. Ale się tu dzisiaj wbijają, masakra. Okej, dobra. No i teraz w prawo będziemy musieli sobie wyjechać. Czyli póki co ta trasa wygląda praktycznie tak samo. Oczywiście zmieniła się ta naczepa, została dodana nowa ciężarówka, nowe koszty, tam została infrastruktura cała zmieniona. Także ciekawie się zapowiada na pewno. No i lecimy. Fajnie byłoby to w dzień zobaczyć, szczerze. Ale no niestety ja nie mam tutaj władzy, to nie jest mój prywatny serwer. Aczkolwiek takie istnieją, chociaż niektórzy <laughs> uważają inaczej. Ale to tylko, no... A nie będę nawet się wypowiadał na ten temat. Szkoda strzępić ryja na takie osoby. Do nich nie, im nie przemówisz, im nie przegadasz. Oni chcą twoje odpowiedzi, ale jak im dajesz odpowiedź, która niestety im nie pasuje do narracji, to już przestają odpowiadać. I przestają na to zwracać uwagę, także tak to wygląda. No i ten się bałwan dalej tutaj pcha. Co ty robisz, chłopie?
Oho, tu jedzie bot, tu jedzie chyba człowiek. A tu też człowiek. Co ten bałwan robi? Może on z Anglii przyjechał, ty? Możemy sprawdzić jego nazwę, żeby wiedzieć, kto tak po drodze dzisiaj jeździ? Gdzieś tu można było chyba. Czekajcie, ja po prostu do niego wejdę. Aha, no dobra, wszystko jasne. Mamy na czarnej liście tego zawodnika, takich rzeczy się nie robi. Ale patrzcie, jaki tutaj ruch się teraz drogowy zrobił, nie? A nie na Emergency Hamburg, że się nic nie dzieje. No i patrzcie na to, no i co on robi? I on zatarasował całą drogę w tym momencie. Bałwan jeden. Takich to do bana od razu powinno się wrzucać. Masakra. Wcześniej mi PIT robił tą ciężarówką, wyprzedzając. Później patrzcie, bo on robi takie zagrania. On jedzie normalnie, a nagle przestaje. I odwala jakiś właśnie szajs. To jest najgorsze. Nagle się zatrzymuje. No i teraz jedzie 50 na godzinę. No jedź, chłopie, co jest z nim? O, teraz mi się zatrzymał na przykład. I teraz ja ruszyć nie mogę przez to. Ajajajajaj, aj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 . No i teraz ja muszę w ten sposób ruszyć. A, się trafią takie młotki. O, i mi odjeżdża, no nie, no nie, no i samo sobie pojechało, no nie mogę. Ale zirytował mnie od razu do blokady gościa. Będzie zgłoszony na serwerze za takie akcje. No i mi z dupca niestety ciężarówka i poleci pewnie w przepaść. A jak? Także widzicie, tyle było z mojego transportu niestety. Chciałem wam zrobić transport, ale właśnie takie gałgany głupie niestety przeszkadzają w grze w każdym momencie. I to są zachowania, których właśnie nie róbcie na serwerze. To są po prostu bardzo złe zachowania. Jeżeli tak ludziom tutaj zrobicie, okej. Dobra, ja bym chciał na trackera się znowu przenieść w takim razie. Chyba że przez to menu szybciej będzie. Dobra, jesteśmy tutaj z powrotem.
No i jeszcze raz będziemy dostarczali paczkę w takim razie, niestety, no ale może dzięki temu, patrzcie, trzeba szukać pozytywów, może dzięki temu przynajmniej pooglądamy na 100%, jak wygląda ta miejscówka no właśnie w tym momencie. I może zgarniemy sobie jakąś inną przesyłkę teraz, już widzieliśmy, jak wygląda przesyłka w tym miejscu. Może na przykład niekoniecznie będziemy musieli jechać do Darłowa, może będziemy mogli pojechać w inne miejsce. No zobaczmy tutaj. O, mamy na Malechówko, ale co to za małe pieniądze teraz, co jest? Do Darłowa, supplies, milk, fruits, paper, tools. Dobra, jedziemy na Malechówko, let's go, 2550 na Malechówko. Ale to się będzie mało teraz wydawało, jakby teraz będzie jeszcze ciężej zarobić po prostu, nie? Ja mam czasem wrażenie, że po prostu twórcy nie wiedzą, jak zbalansować dobrze zarobek do utraty pieniędzy tutaj w tej grze. Dobra, jak ja powinienem wyjechać tam gdzieś w lewo, dobra, jedziemy. Magazyn powiatowy Sławno. I robią rzeczy takie jak Rockstar czasem odwala, czyli no dobra, będziecie teraz zarabiać mniej, będziecie zarabiać wolniej, no i damy wam jeszcze najdroższy pojazd w grze. Oj, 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 ty, tędy wyjadę w ogóle? Jest taka szansa. O kurczę, co to jest za wyjazd? Patrzcie na to, po jakichś kamieniach, ty, ja nie wyjadę tędy. Po co jest ten wyjazd zrobiony w takim razie? Może dla zwykłych samochodów, ty. O kurczę, bez kitu. A ja ani nie wyjadę, ani nie wjadę teraz. Ja pierdzielę, patrzcie na to, nie pchajcie się tutaj. Jak coś, te kamienie blokują, ewentualnie ta barierka. Może tak blokować na amen. <laughs> A masakra, ty, co tu się dzieje w ogóle? Dobra, nie przepchamy tego chyba za szybko. Dobra, no trzeba się nauczyć tej nowej aktualizacji od nowa. Jakby. Dobra, tutaj wypchać troszeczkę jeszcze. Oj, nie przepchamy tego samemu. Będzie giga ciężko teraz. No cóż, to jeszcze raz jobs, tracker, join i jeszcze raz będzie szybciej zapewne, niż żeby się z tym bawić, ale już wiemy, że tędy się nie wyjeżdża. Musimy wszystkie drogi poznać w okolicy. No i dobra, jeszcze raz, one more time. Let's go, jedziemy. I może jeszcze inną paczkę jakąś sobie weźmiemy. Chociaż dobra, tutaj była ta paczka w porządku.
Faktycznie mógłbym taką zgarnąć. No dobra, jeszcze raz. Najbardziej właśnie mnie ciekawi to, czy faktycznie tylko 2500 zarobimy na tym. Dobra, podłączyliśmy. No to teraz co? W prawo od razu po prostu będę zjeżdżał, na to wychodzi. I może w ten sposób to trzeba robić. Okej. Czyli mamy kilka takich magazynów i chyba jest tu cztery jakoś rodzaje roboty. Tam mieliśmy jedną, tutaj drugą, tutaj trzecią, a gdzie jest czwarta? Może ten magazyn jeszcze, może coś tutaj jeszcze, to może być faktycznie czwarty rodzaj roboty. A tu co można zrobić, jakby zważyć ten pojazd? Ale do czego to wtedy byłoby, oprócz do RP? Ciekawe, ciekawe. No dobra, na Malechówko sprawdźmy, czyli taka typowa stara trasa na Malechówko. Ile by nam dała? Tutaj jest, wjazd. Aha, to jest taki duży wjazd jakby, ale później jest tylko ten mały taki wjazd. No nieźle. To taki już do niczego troszeczkę. Okej, jedziemy. Magazyn powiatowy. Let's go. Jazda, jazda. Okej. Bar pod dzikiem się nie zmienił na szczęście. Tutaj jakieś domki pozostały. Ciekawią mnie bardziej właśnie te lokacje takie szybsze, które są bliżej nas, do których możemy dostarczyć towar. Jezus Maria, jak jechał na czołówę ze mną chłop. O, gdzie niby dostarczamy towar taki z dużej naczepy? To mnie ciekawi najbardziej. Dobra, mamy jechać na Malechówko, mamy cały czas ten znacznik. Pyk, robimy sobie screenshota. Pyk, robimy screenshota. I let's go. No policji to faktycznie bym nie chciał spotykać tutaj, szczególnie jeżeli teraz faktycznie jakiś radar zabrali. Jest więcej policji na drodze. To trochę masakra. Może być na serwerze. No dobra, do Malechówka to tak typowo się jedzie, ale zobaczymy, czy faktycznie jest to taki zarobek. Jeżeli tak, to trzeba będzie zrewidować najlepsze formy zarobku znowu i trzeba będzie znowu szukać. O, i tutaj jest brama w końcu zamknięta. A, bo brama teraz się otwiera po prostu. Okej, w ogóle zrobili coś takiego jak brama. No to faktycznie, czyli tak, utrudnili zarabianie jako ciężarówka. Oj, ale to jest akuratnie, moim zdaniem te bramy może byłyby fajne, ale nie wiem, czy to w Robloxie aż są takie fajne, przecież ta ciężarówka tutaj prawie nie mogła ruszyć już.
To może być ciężkie. No trzeba na pewno, wiecie, w parę dni będą pewnie jakieś hotfixy szykować jeszcze w tej grze. Ale myślę, że co do tego zarabiania, tutaj dają pojazd 400 tysięcy. No tak może być słabo, no bo faktycznie całkowicie w tym... Aha, a to co? Ta brama się w ogóle nie... Wjazd tylko dla zarządu. No dobra, czyli nie można tędy wjeżdżać, ale wyjeżdżać też nie? O kurczę, no panie, ty. Mówię, to musi być wszystko ze smakiem update'owane. A mam wrażenie, że znowu zabrakło troszeczkę tego, że za dużo, za dużo utrudnień już. Za bardzo nagle zmieniają. Patrzcie, ile czasu teraz trzeba będzie. Jakby trzeba zrobić porównanie, ile na przykład czasu zajmowało, ile zarabialiśmy jadąc kiedyś na Malechówko, ile zajmuje teraz taka trasa, łącznie właśnie z zabraniem towaru, ile się przedłużyła i jaki jest payout. I nie dość, że teraz tak, dłużej się zabiera towar, dłużej się dostarcza towar, dłużej się wraca, jeżeli się wraca faktycznie, to jeszcze zarabiamy mniej, a kasy trzeba w ciul cały czas. Oczywiście to jest takie sztuczne robienie po prostu tego, żeby ludzie jak najdłużej grali na serwerze, no to wiadomo, po co to się robi, ale no wydaje mi się, że tak jak już wcześniej było ok, tylko może troszeczkę to powinni pozmieniać. Tak minimalnie, może właśnie powinny inne prace zyskiwać troszeczkę więcej. Albo zrobić jakiś taki środek pomiędzy najlepszym, a jakby mogli nie zabierać zarobku z ciężarówek, ale na przykład zrobić wtedy droższe te ciężarówki. Troszeczkę. No ciekawe, ciekawe. Dobra, oczywiście wy się możecie w komentarzach pod filmem też napisać, co sądzicie o tej aktualizacji. Odnieść się do tego. Zapewne, tak jak mówiłem, tak jak przy każdej aktualizacji, przez kolejne dni będą pewne jakieś drobne zmiany. I dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.